Proponuję wyjść z teatru jaskini platońskiej. Żadna ideologia nie potrafi zatrzymać cię w jaskini platońskiej. dwa. Własnego umysłu, ponieważ jedynymi łańcuchami są twoje własne ograniczenia. trzy. Oparte na fetyszach, wytworzonych przez obcych tobie ludzi, którym ufasz, a którzy cię oszukują i wykorzystują dla własnych celów. Sztuka kłamstwa. Pomyśl o wszystkim tym, co nazywane jest sztuką aktorską, a w ramy której wpisane są wszelakie sztuki zawodowe, do których musi się dostosować twój umysł, stający się kopią schematów, dążących do perfekcji oszustwa i kłamstwa, które zabijają w człowieku jego naturalność, a tym samym brak naturalności dąży do awataryzmu, memetyzmu osiem i bionegatywizmu dziewięć, który swą dzikością zaraża inne istoty, stające się cieniami aktorów pozbawionych wszelakich cech człowieczych. Człowieczeństwo, zastępowane ogniem myśli i emocji, dwadzieścia jeden, rzutuje ponętnymi cieniami na otoczenie, które zakochuje się w iluzji pragnień i fantazji. Systemy wciskają tobie religijny, historyczny, polityczny i geograficzny kit, tworzony przez aktorów, zwanych autorytetami, ponieważ ich byt zależny jest od waszej wiary. dziesięć, pomimo że logika podpowiada wam, że jeśli postępujesz wedle prawa naturalnego pięć, żaden człowiek, tytuł czy instytucja nie ma prawa cię reedukować, napominać, szkolić, tresować, wychowywać, hodować i czerpać z ciebie zysku. Nikt za ciebie nie wyłapie i nie naprawi twoich i cudzych kłamstw, którymi się oszukujesz dla celebrowania poprawności politycznej. Jeśli każdego dnia zwalczysz choć jedno małe ograniczenie, pewnego dnia okaże się, że jesteś wolny. Idź ku przeczuciu. Cień fetyszu cztery i egoizmu wydaje się większy niż ich uboga rzeczywistość. Wyświetlane w naszych myślach ogniste słowa przybierają formę atrakcyjnych cieni, przyciągających nasze oszukiwane trikami zmysły od tysiącleci. Stosuje się ten sam typ kreowania myśli, urody, emocji i sposobu bycia, aby przyciągnąć osoby nie mające pomysłu na odnalezienie własnego, prawdziwego jestestwa siedem oraz swoistego ciągu ku wolności i równości. Zapatrzone w cienie jednostki celebrują inne jednostki, zapominając o swoich ciągotach do realnych przeczuć, których szlak wytycza drogę do wolności. Te ponętne awatary osiem zabierają nam ciałami, wizjami, głosami, wizjami i personalny czas, który mógłby być spożytkowany na wyjście z jaskini platońskiej dwa. Ludzie grają z samymi sobą w nierealne fantazje i zwidy, chcą być piękni jak oni, chcą być bogaci, atrakcyjni i podobni do innych, chcą być jak cienie wyświetlanych w ich umysłach gwiazd, autorytetów i mentorów, którym płaci się za odpowiednie ukształtowanie myśli i emocji, wywołujących odpowiednie typy reakcji, pobudzających zwykłego, zagubionego we własnej jaskini człowieka, do niebezpiecznych fantazji, zabierających mu czas i wszystkie elementy personalnego wszechświata. sześć. Prawdziwe jestestwo opiera się na granicy prawa naturalnego pięć, którego ślady zostały wytarte z naszej świadomości.
Nasze granice wyznaczone są przez prawo naturalne pięć oraz strach i lęk przed prawem zwierząt, co jest szaleństwem, blokującym odkrycie własnej drogi, którą sam wyznaczysz, aby zatrzymać się w odpowiedniej chwili samoograniczenia przed krzywdzeniem innych. Ten instynkt samostanowienia to świadomość odkrywająca własne ja, oparte na prawie naturalnym, co pozwala zastosować samoograniczenie w kontaktach z innymi bytami. Teatr jedenaście. Gdy dwoje ludzi rozmawia, a reszta ich słucha lub podsłuchuje, przybiera to formę teatru jedenaście, gdzie stykają się dwie monodramy, dążące do celowego podzielenia słuchacza i społeczeństwa, które staje po stronie tezy lub antytezy. Te ideologie odciągają słuchacza, widza, od źródła jego szczęścia, jakim jest poszanowanie własnego zdania i istnienia. Zanim na dobre zaczniesz czytać, zaakceptuj zasady panujące w kręgu mojego domu, jeden oznacza link pod tekstem, lub opuść moje domostwo, strzeżone przez prawo naturalne. Jeśli korzystasz, korzystaj z całości wraz z linkami, ponieważ cytat może być zastosowany w złej intencji. Dwoisty wybór podziału. Istoty memetyczne i bionegatywne poprzez nakłonienie zagubionej jednostki do dwoistego wyboru zmuszają niewolnika danej ideologii do porzucenia własnego toku rozumowania, a nakierowana na odpowiedni szlak istota zatapia się w narzuconych jej fantazjach i marzeniach o aktorskich i mentorskich dwanaście kreacjach, które tworzą za pomocą słów różne fetysze, stające się zabójcami prawdziwych wartości, ponieważ fetysz cztery przekształca wartości w nic nieznaczące słowa, które zwracają ludziom uwagę na wybór związany z podziałem, dzięki czemu włącza się ludzi w walkę o fetysze. Walka o fetysze jest jak walka o ogień, który aby zaistnieć i trwać, musi się przenosić, jak zarzewie palącej zarazy, z jednostki na jednostkę, która zarażona chęcią posiadania kopii cienia władzy, reprezentowanej przez rzeczy lub tytuły, porzuca wolność i wartości, będące powodem ich prawdziwego szczęścia, bogactwa i władzy nad samym sobą. Dążenie do duchowej i intelektualnej biedy. Ludzie poprzez fetysze, N P, pieniądze nie stają się w żaden sposób bogatsi, ludzie przez różnorakie fetysze popadają w strach przed utrata czegoś, co zajmuje im mnóstwo czasu i nie daje odsapnąć myślom, przytłoczonym nadmiarem problemów. Człowiek najpierw czegoś pragnie, a potem boi się utracić materialny lub tytularny fetysz, stawiający go wyżej w hierarchii od innych, a zatem człowiek staje się zwolna zwierzęciem zakopującym na swym terenie zdobyte fetysze, aby w wyniku swych obaw stać się drapieżnikiem bestią trzynaście, która będzie negowała wartości takie jak życie, własność czternaście, czy prawo do wolności i istnienia innych jednostek. Rzeczywisty dobrostan.
Czym jest w rzeczywistości dobrostan, czy też bogactwo, to spokój, cisza i bezpieczeństwo, które pozwalają przeznaczyć personalny czas sześć na stworzenie personalnego ładu i wszechświata sześć, w którym króluje personalna samowiedzą, moralność i niepodległość, oparta na prawie naturalnym. Człowiek potrzebuje tego, co sam wymyślił lub tego, co zostało mu wpojone i zaordynowane za pomocą poprawności politycznej i ideologii lustra piętnaście, która towarzyszy człowiekowi już od szkoły. Państwa na ten przykład stworzyły ośrodki edukacyjne kierujące się ideologią lustra, które bardziej przypominają domy poprawcze niż szkoły, ponieważ dzieci niczego się nie uczy, tylko koryguje ich zachowania do schematu poprawności politycznej, aby lepiej służyły państwu, korporacjom i międzynarodowej strukturze wyzysku człowieka przez człowieka. Życie i istnienie siedem. Życie to choroba przenoszona drogą płciową, dlatego najważniejsze dla człowieka jest istnienie siedem, stojące wyżej od życia, nakierowywanego na ciągły rozwarstwiający się wybór, teza antyteza szesnaście, oparty na zewnętrznych opiniach dziesięć b, zapominając, że jedynym faktycznym wyborem jest wybór oparty na wolnej woli i prawie naturalnym. Wybór pomiędzy tezą i antytezą to błąd logiczny, który niesie za sobą podział wewnętrzny, społeczny oraz nienawiść nakierowaną na przeciwstawność danej ideologii szesnaście. Wojna. Prostym przykładem tego typu podziału i wynikającego z niego nienawiści jest aborcja osiemnaście lub rewolucja dziewiętnaście i wojna, do której nieuchronnie się zbliżamy, ponieważ nie potrafimy zidentyfikować prawdziwego wroga utkwionego w źródle prawa stanowionego i władzy hierarchicznej siedemnaście. Wojna to wymysł literacki, który został wam zakorzeniony za pomocą jaskini platońskiej, powielacie cienie prywatnych rozgrywek, sporów, kłótni Werwera, w które zostało wciąganych coraz więcej aktorów, którym wmówiono ideologię dobrze spełnionego obowiązku wobec władcy lub ojczyzny. Jedyną ojczyzną człowieka i jedynym władcą tej ojczyzny jest świadomy siebie człowiek rządzący własnym rozumem, który odkrywa sekretną drogę do własnego jestestwa, samostanowienia i prawdziwego ja, które ogranicza i chroni inne jednostki przez nieuzasadnioną ekspansję zagrażająca wolności innych jednostek, a więc świadomość prawa naturalnego prowadzi do samoograniczającego się samostanowienia. Nikt nie zadaje właściwych pytań. Tego typu narracja dąży do przykładu schematu, w którym jedna strona winna jest teoretycznej śmierci dziecka, a druga strona winna jest teoretycznej śmierci matki, jednak nikt nie odpowie na pytanie, dlaczego dzieci rodzą się chore, dlaczego chore umysłowo osoby powołują do życia ludzkie istnienie, kto ma korzyści z podziału, rewolucji czy wojny, skoro obywatele tego czy innego państwa, tej czy innej narracji, wojny czy rewolucji po prostu nie chcą, ale są zmuszeni do otaczania się ową nar wplątującą ludzi w niechciany wybór, stawiający ludzkie masy po tej czy innej stronie barykady.
Likwidacja systemu hierarchicznego kreującego fetysz ról i antywartości jest jedynym rozwiązaniem powyższych teatralnych problemów, które dążą do uwikłania jak największej grupy osób, które dają się wykorzystywać rządom, korporacjom czy bankierom tworzących dom psychodelicznego szaleństwa. dwadzieścia. Mam wrażenie, że jeśli tego nie zrobimy, nie zniszczymy hierarchicznej narracji, to już niedługo tolerancja dojdzie do takiego momentu, w którym mądrym ludziom zabroni się myśleć, aby nie urażali oni uczuć ludzi głupich i chorych na poprawność polityczną. Wychodząc z jaskini platońskiej, nie zapomnij połączy prawo naturalne z prawem oporu. pięć. Aby skutecznie bronić wartości i własnej godności przed chorobami psychicznymi. dwadzieścia, które każą tobie nadstawić drugi policzek, w akcie biernej ignorancji do zewnętrznych czynników, które po prostu cię tłamszą. Jeśli nie potrafimy być szczerzy względem siebie i innych, rodzą się komplikacje i manipulacje dążące do wojny wspierającej kłamstwo. Obecna mobilizacja spowodowana sztucznym ruchem imigracyjnym, prowadzącym do stanu wojennego, ma za zadanie zneutralizowanie łączących się ruchów społecznych za pomocą prawa zwierząt, kryzysów dwadzieścia cztery, terroru społecznego i czynników dodanych, takich jej blackdowny i lockdowny dwadzieścia trzy. Ponieważ człowiek zaangażowany w kilka występujących jednocześnie problemów społecznych przestanie się zajmować geopolityką i swoją wolnością, szczególnie wtedy, gdy będzie musiał zadbać o trudny w zdobyciu opał, żywność i wodę oraz o ochronę rodziny przez eksperymentami dwadzieścia dwa i zorganizowanymi grupami przestępczymi, takimi jak rządy, armie i imigranci. Blackdowni pozwolą wprowadzić zarządy komisaryczne w wielu państwach Unii Europejskiej oraz przeprowadzić wiele tajnych zmilitaryzowanych akcji, a społeczeństwo pozbawione prądu, gazu, transportu, telefonu, internetu oraz chęci do życia będzie łatwym łupem dla chaosu odciągającego uwagę od nagłych zmian społecznych i prawnych. Tylko prawo oporu pięć, czyli skuteczne utrudnianie życia przestępcom za pomocą skutecznych procesów, ruchów prawnych oraz umiejętne blokowanie uciekających aut, samolotów i statków oraz posiadanie skrytobójców w skrzętnie ukrywanych bunkrach pozwoli zatrzymać szaleństwo osób, które przez strach będą się wycofywały ze swoich planów. Nawet jeśli zabraknie nam szeroko pojętej komunikacji aut, pociągów, prądu, internetu i telefonu, schemat działania Ligi Świata N N N New Natural Net dotrze do każdego, kto dalej będzie chciał się organizować w imię Światowej Armii Wolności oraz organizować regionalne punkty oporu w ujęciu globalnym, które szaleńczo, bez reguł i schematów będą atakować rządy, urzędy, armie, jak i służby wewnętrznych, jak i zewnętrznych agresorów, nękających ludzkość i człowieczeństwo każdej świadomej jednostki. Naszym powołaniem jest walka o świadome człowieczeństwo. Mektub, czyń to, do czego zostałeś powołany, dąż do swego człowieczeństwa, chroniącego człowieczeństwo innych jednostek, szczególnie tych, którym nie dane jest odkryć swego człowieczeństwa. Dydymus. Akademia Filozoficzna Dydymusa.